No to co, zaczynamy. Dobra, info gdzie jest?
Nie wiem, na, na
O,
Ale wy jesteście kurwa mili.
krowach.
Gdzie jest?
Na krowach.
Poszedłem na dziesięć sekund.
Mów, mów kiedy pójdzie z krów. Mówcie kiedy pójdzie z krów.
Kurwa, dobra, spieprzam stąd.
Ona chyba mnie wypierdoli.
Dziewięć, dziewięć, fioletowy.
poszła z krowy, poszła na dzwon, poszła na dzwon.
Gdzie dzwon, no?
Dobra, dziewięć, dziewięć, dziewiątka jest jak coś.
Jak ktoś gdzie jest łopata?
Nie za bardzo, ja mogę poszukać.
Chyba patrzeć w rogach mapy, czy gdzie jest łopata. Jak coś dziewiątka.
Jest przy studni, przy studni
Pamiętajcie, bo nie wiem czy słyszeli.
No mam, pamiętam dziewiątkę.
Poszła, poszła, poszła.
O, dobra.
Nic nie wykopię już.
Siemanero!
Siemaneczko, doszły mnie słuchy od Zygfryda, że ktoś tej nocy zgrzeszył.
O, a to bez, a to bywa to Zygfryd. Zawsze na wszystko.
Zygfryd jest jebanym kłamcą!
Matrona jebnij sobie monsterka i będzie git.
No bo albo Albo herbatą.
Powiedział mi! Powiedział mi, że ktoś wyrzekł... Powiedział mi, że ktoś wyrzekł się naszej wiary. A była to Nora!
Kto?
Nora!
O kurde, dwie nory!
Nie, nie, nie Nora!
Nie, o, była grzeszniczką.
Kurwa, no nie wierzę, czemu Nora? Ja pierdolę, co ja takiego
Dobra,
wiem.
złego zrobiłem?
Nie mnie pytaj.
Nic! Ajajaj.
Luis, idź stąd.
Już się wystraszyłem.
Gdzie jest?
Kurde, no jest przy jabłkach.
Jabłka.
Cały czas siedzi przy jabłkach.
Łatwo.
O, ale on się cofa, leci, leci, leci!
No ja, ja na mojego taska, mam nadzieję, że mnie nie złapie.
tam.
Dawaj Mary, idziemy kopać.
Jak ktoś sprawdził kod w ogóle?
Na krowach jest.
Domki, Halo?
Jest na krowach.
Halo, domki.
Nie, chyba nie kodu.
Domki czy sprawdziły kod?
Nie, nie sprawdził.
Wow, ale troll poleciał domki.
Nie wiem, czy siostra słyszała, ale ja słyszałem jakiś taki dziwny dźwięk psującego się dzwonu.
No słyszałam właśnie. Pięknie, pięknie, pięknie.
Było takie pierdolnięcie!
Co się stało z moim dzwonem? Powiedz mi, Daisy, co się stało?
Pierdolnął o ziemię i się rozwalił, no takie życie.
No nie, no nie, nie wytrzymam.
Ajajaj.
Linka się zerwała, no.
Sama się przyznałaś.
Psycha mu siadła, no. O nie!
Nie!
O nie.
A jednak.
Dobra, idę od razu kopać.
Mówcie, gdzie jest.
Też idę od razu kopać. Ile można fejkować?
A jaki jest kod ogólnie?
E, tego, jest zielona jedynka, zielona jedynka.
Pierwsza dziewiątka, ale nikt więcej nie sprawdził.
Czyli jest dziewięć, potem nie wiadomo i potem jest jeden.
Jeden?
O kurde.
Tak.
Se pokopię.
Dawaj, kopiemy Mary.
No dobra, Helenka.
Znalazł ktoś z was tą łopatę, tak się gości?
No właśnie ja szukałem tej łopaty, a tak nie przeszło mi.
Ona się randomowo respi.
A ona się... Ale ona się w każdej rundzie respi, czy nie?
Ale no...
O,
O, zielone.
Mamy zielony.
jeden.
O, zielona jest jedynka, jedynkę daj, da zielony.
No już ustawiłem.
Dobra, nakurwiamy dziewczynki. Ma to być, ma to być rozkopane szybciej niż, niż polscy budowniczy.
Prosto, że tak.
Oj tak.
No i pokażemy, kurwa, jak się kopie.
Szybko.
<laughs> A, pani z polskiego mówiła, że groby będą kopane. Jednak, <laughs> jednak są kopane.
Jednak miała rację.
Miała rację, ajajaj.
Drogie siostry, dzisiaj poproszę was o pomoc, ponieważ nie widziałam, jestem wręcz pewna, że grzeszniczką jest Klara.
<gasps>
Co masz na
<gasps>
Jak tak pani
swoją
Czemu?
może twierdzić?
obronę?
Eee,
Ja... Ja zbierałam jabłka.
Jabłka zbierałaś.
Klara, czyż ty znowu?
tak.
No jabłka zbierałam. Może by się pani w końcu spod klasztoru ruszyła.
Tak się składa, że byłam na jabłkach i pani nie było.
Gówno prawda. Nie.
O nie, Klara! No cóż.
Ale pani łyka wszystko.
<laughs> Łyka jak pelikan.
O, mówiłem, że to jest dobra <laughs> strategia.
No ja też podglądałem głos pod tą Daisy całą, więc...
Ej, dobra, bo trzeba sprawdzić. A nie, ej, nie sprawdzajcie kodu teraz jakby co, bo teraz jest różowy kod.
A, no.
No różowy musi.
Wiem, wiem, właśnie sprawdziłem.
Dobra, ja tam sobie trochę jabłka ponoszę.
O, znalazłem exit.
<laughs> Tak?
I znalazłem żółty, ale żółtego nie znamy.
No.
No, trzeba będzie zobaczyć.
A dobra, mam.
A to trzeba
Różowy.
E,
różowy jeszcze znaleźć, tak?
No to mamy wszystko.
ja znalazłem, znalazłem różowy.
Mamy wszystko, możemy fejkować.
No to weźcie z tego, może zgadnijcie, co?
Ustawiłem. No, strzelaj.
Nie.
Zacznijmy od zera. Od zera zacznijmy.
Nie zero.
No dobra, ale jutro już będziemy znać kod.
Dobra.
Do jedynki też nie.
A ile tam jest sekund cooldownu?
Dałbym dwójkę.
Jak się nie trafi?
A, bo już mamy wszystko
Dziesięć.
Dobra, trójka.
wykopane.
Też nie dwójka.
No, to, <laughs> co wy tak dyskutujecie?
Nie jedynka i...
To zadziała, zobaczysz, to czekaj.
Dobra, sprawdzimy w następnej rundzie, dobra, okej.
Nie, nie zero i nie dwójka.
Ajajaj.
Witam.
No dobrze. Powiedzcie mi, drogie siostry, co dzisiaj robiłyście? I dlaczego kopałyście?
Mm, nie, nic nie kopałyśmy.
Waliłyśmy krowę.
A ja, wydaje mi się, że już wiem, kto tutaj zgrzeszył tego dnia. I może nawet
To ona!
No ciekawe.
sama się przyznać.
No ciekawe, czy wiesz.
To ona!
Chuja tam wiesz.
Wydało się!
To też ja.
To też pani. To kto to powiedział, Louis?
Louis? Nie, to Frances.
Frances? No
Nie, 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 to nie Frances, to nie Frances!
Frances, zostaw Frances!
Już myślałem.
Ale Wszystko nie mogę.
O nie.
Dobra, dobra. Ej, wycisz się trochę.
Dobra.
Dobra, idę sprawdzić ostatnią część.
Jeden,
O nie!
Idziesz?
Ej, jedynka, złapa, ucieknijcie, zanim mnie zabije.
jeden,
Ej, bo mi się coś zawi- zawiesiło i się nie mogę ruszać.
Zanim mnie zabije.
Nie mogę się ruszać!
Zrobił, zrobił zero i dwa.
Nie mogę.
Tak,
Uciekajcie, bo się nie mogę ruszyć.
Zróbcie jedynkę i ucieknijcie, zanim zostanę
Kurde, chciałem żebyś nie trafił.
Nice.
Chciałem zmienić kod, żebyś nie trafił. Chciałem tak strollować teraz.
Ej,
Ajaj.
Wróciłem.
Teraz na Among Us.
Ej, ja się nie mogłem ruszyć w ogóle, nie wiem czemu, nie?
No i epicko. Dobra.
Mm, Kara, dzięki za dziesięć bitsów.
Zaczynamy.
Panie,
Dobra, info gdzie jest?
Ja od razu biegnę kopać.
Info gdzie jest?
Ja też od razu.
Sprawdzałem, czy opady to nie ma.
Ej, info gdzie jest? Wie ktoś?
Ej, co jest?
No matrona.
Nie mam pojęcia.
No.
Bo pójdę
A pytanie, czy ktoś sprawdził kod, bo ktoś spierdzielał kopać z domków zamiast sprawdzić kod.
Chodzik jest
Ja zaraz zobaczę z...
Mogłem to być ja, ponieważ...
Jabłek.
e, ten, nie wiem jak kody się sprawdza tutaj.
Dajcie, dajcie info gdzieś przyjdzie na, jak przyjdzie na krowy, to mówcie. To pójdzie.
No.
Jest na krowach? Nie była na krowach w ogóle?
No. No gdzie ona w ogóle jest?
Może kampi po prostu przy kodziku. Nie, jest na, teraz jest na drzewach. Idź ktoś sprawdzić kod szybko.
Dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka.
Kurwa, goni mnie, no. Goni mnie!
Na tacka biegnie jakiegoś.
No nie, no kurwa, na
Aj.
Mogłeś zostać
sekundę się ruszyłem, no!
Nie! Ty wścibska Grace!
Ja pierdzielę, no sekundę się ruszyłem, żeby zobaczyć.
Ja Ja mówiłem, ja mówiłem, Grace, Grace, do chuja, nie ruszaj się z miejsca.
Nie da się.
Rób to, co masz robić. Ona, nie, nie, idziemy na miasto, będzie fajnie, zobaczysz, wyrwiemy jakieś dupeczki. Zawsze to samo, co nie? Zawsze wpadamy przez nią w tarapaty. A we, niech pani siostra wybaczy, to jest dramat po prostu z tą Grace. Dramat!
Jak śmiesz sprzeciwiać się matronce, drogie siostry! Unicestwijmy tą panią!
To jest
Oraz Norę!
A, Nora, oni jej i tak nic nie lubią, więc chill.
No tak szczerze to nie, nie, nie fajne jest.
Już myślałem, że nie zdążę.
No, Nora, no Nora nic nie robiła.
No, to wiara.
Nora do nory.
A bo ja znowu się zrespiłem przy tym gównie i muszę iść kopać od razu.
No, ja też. <clears throat> W sumie to jest też dobre.
Jak widzisz jakąś drogę, to zrobiliśmy.
W sumie to jest dobre miejsce tak naprawdę wypadowe, żeby iść sabotować dzwon de facto.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
dziewięć siedem, bo tam masz rzut beretem tak naprawdę dzwonu G B S.
Raz, dwa, trzy.
Znaczy rzut beretem, że ona
Raz, dwa, trzy.
tak.
nie idzie do studni, nie idzie do studni raczej.
Raz, dwa, trzy.
To wiesz, może sabotować. na przykład.
O, mam zielony jakby to słupek.
Raz, dwa, trzy,
I exit jest wykopany z tego co widzę.
Dobra.
Tak, ja go wykopałem.
A, no i pięknie.
No to jak mamy to zielony, no to zielonego nie mamy akurat.
No spoczko.
Można strzelać zawsze.
No i cały dzień na marne pracowałam.
Ja mam pecha z tymi słupkami, no nie wiem. Nie- O jest, wykopałem żółty. Mamy żółty.
Drogie siostry, jak to jest, że w naszym kościele Helen nie zbierała datki na kościół?
Jak to jest, że ty nie przychodzisz na domki?
Helen?
Nie no, Helen to zawsze zbiera.
No. Może by się siostra ruszyła trochę dalej, żeby zobaczyć, jak ciężko pracuje cały dzień, a nie wszystko...
Helen, czy to prawda, że nie zbierałaś?
Pani by tylko wokół kościoła chodziła.
Nie zbierałaś yy, datków na kościół?
Kłamstwo!
Lena zawsze
Kościół to nasza twierdza!
Helenko!
zbierała datki.
Niemiła, niemiła, niemiła.
Kościół to nasza twierdza i trzeba na nią zbierać.
Helenko, to nasza tradycja!
Jak zwykle hejtujesz.
Trzeba zbierać dużo pieniędzy!
Nie no, ja pani chyba wystawię jedną gwiazdkę na nasz klasztor.
Palić. Dosłownie. Zero gwiazdek najlepiej.
Ja jestem ciekaw, czy on w ogóle sprawdził, czy ja tam byłem, bo chyba nie.
Ej, dajcie, ej, dajcie info, gdzie jest, to może jakiś sabotaż tego dzwonu pójdzie. Jest na
No.
Jabłka.
jabłkach jak coś.
Chciałem zobaczyć, czy się da coś z tą żabą zrobić, ale się nie da.
Mm, nie, to jakiś tajemniczy ten. Yy, jest achievement.
Mm, słucham?
Achievement z żabkami jest jakiś pewien ten.
Poszła gdzieś.
A.
Już nie jest na jabłkach.
E, i jaki jest yellow? Bo widzę, że znalazłem ten...
dziewięć siedem jest. siedem.
siedem? Okej.
A zielony, wiemy?
Nie mamy zielonego, nikt nie podszedł.
A, kurde.
Jedynka, jedynka, jedynka.
Jedynka?
Dobra, idę już wpisać.
dziewięć siedem jeden. No to mów, Destru.
No bo dopiero co poszedłem, no.
A.
Dobra, jedynka wpisana. To różowe tylko potrzebujemy.
Spokojnie, to nie widziałem jej do tej pory.
Elo, melo! <laughs>
Witam, drogie siostry.
Szczęść Boże!
Dzisiejszego dnia...
Szczęść Boże!
Dzisiejszego dnia chciałabym wyspowiadać Louis.
Dlaczego Louis?
Czemu Louis chcesz wyspowiadać?
Dlaczego? Dlaczego?
Nie widziałam cię dzisiejszego dnia. Co się stało?
Mm, bo matrona jest stara i nie chce jej się ruszyć dupy dalej niż kawałek od kościoła.
Ja ją widziałem. Dosłownie. No.
Nieprawda! Byłam przy krowach i nie widziałam was.
<clears throat> Bo my
Nie no, Louis...
Louis, co masz na swoją obronę?
byłyśmy przy jabłkach.
Louis dobrze pracuje, no.
Co się stało? Czemu dwie?
Co ty?
Co się stało?
Ej!
<laughs> Misklik!
Jak to? O, Louis przeżyła, Louis przeżyła.
Jak to się stało?
Nie, Louis chyba też nie przeżyła, tak mi się wydaje.
Nie, ja, prze... ja przeżyłem.
No kurwa, <laughs> ja zginąłem.
Czemu dwie osoby się
Jaki skam.
Ała.
spaliły? Co tu się stało?
Tobą.
Co się stało teraz?
Nie wiem.
Ej, ja teraz jestem duchem, ale mam... Ale buga mam.
Ale tylko kopię.
Formę.
Ja, ja...
Ej, w jakich miejscach znaleźliście kody? Dół, dół na pewno jest, bo żółty tam był.
Znalazłem.
Ej, kto jest Grace?
Jaki był, jaki był? Dziewięć.
Dziewiątka.
Dobra, łatwo.
Dobra, ja muszę kopać, bo on wie, że jestem Louis.
Oszczędzajcie na pieniążki, bo będą customowe groby.
O kurde, jak tak był?
Jakie będą?
Customowe.
Ej, skąd ty wiesz takie rzeczy, wiesz?
No, dawali takie info.
No, przecież piszę ci po lewej.
No nie no, jego kolega to deweloper po prostu.
No tak, tak.
No nieźle, sześćdziesiąt koła.
No dobra, lecimy?
No chyba tak.
No, chyba możemy lecieć w takim razie. Chyba możemy lecieć. Dobra, to teraz ja se będę chyba to.
No to starczy.
Był to kolejny zwykły dzień, kiedy pilnowałam klasztoru.
<laughs>
Dzień wolny zrób.
Uff.
Uff. Dobra, lecimy.
Dobra.
Kto przy krowach może próbować dzwon, nie?
Dobra, ja,
Czy my serio wszyscy tu jesteśmy?
Kobietki.
O, nie przyjdzie tu.
ja przy studni od razu lecę, lecę kopać.
Zrobię śmiesznego pranka i pójdźmy wszystkie kopać. Wszystkich nie
Ja też już kopię od razu.
Najpierw dzwon może rozwalić, żeby, żeby nie było.
Ja też kopię.
Mamy różowe.
Się przydało
Macie kod?
Ej, ktoś czeka, ja mogę pójść sprawdzić.
Mam żółte.
Okej.
Berta, ty.
Sprawdźcie, sprawdźcie
się.
E, różowa szóstka, różowa szóstka, różowa
żółty.
Dobra, już wpisuję.
szóstka, różowa szóstka.
Znalazłem ten exit.
A żółty?
Nie wiadomo, będzie następnego dnia.
jak
O, dobra. No i su super, mamy już różowe.
O, przyszedł na korne jabłka, nie?
No tak, dobrze, bo akurat spierdoliłem.
jest na jabłkach. Jeszcze raz, jaki kodzik?
No szóstka już jest wpisana.
E, tego, no szóstka, szóstka. Już jest wpisana.
No, wpisaliśmy. No dobra.
No, znalazłem zielony cosiek. No. Słupek.
O nie.
No dobra, przywitajcie się z moją nową maszyną.
<laughs> O nie.
O nie.
Nazywa się... Yy, te, dobra, zapytam się Berta, jak się nazywa ta maszyna, bo zapomniałam.
Eee, ej, Pinator trzy tysiące.
Mm.
Bo jest stara, a nie Binator. Jak się nazywa ta maszyna, pytam się.
No ty no.
Gilotyna, no.
Srilotyna!
No, żeby to był ostatni raz, Berta. Chodź, wypróbujesz.
<laughs>
Fajne jest.
<laughs>
<laughs> Fajna? Fajna. <laughs>
Już ci nie odpowiem, mam, myślę, że już...
Ej, ja byłem Berfa, co jest, kurwa?
<laughs> Jedynka żółta, jedynka żółta.
sześć jeden, okej.
Dobra, ja trochę ponoszę wodę do studni teraz.
No nie wybaczę ci tego, Emi, kimkolwiek jesteś.
<laughs> Czemu? Ale co ja zrobiłem?
<laughs> Odpowiedziałeś za mnie.
Hejtujesz. Dosłownie.
E, pytanie, gdzie był różowy słupek?
<laughs>
Po lewej czy u góry?
Ale różowy jest wpisany.
Już jest
Po lewej.
Ale gdzie...
wpisany.
Bo nie wiem, gdzie wiem, gdzie kopać.
Po lewej.
Tam jest zielony, tam jest,
Trzeba kopać u góry w takim razie.
Przy jabłkach jest, przy jabłkach jest.
tam jest zielony słupek jak coś.
Lewa góra chyba to było.
Gdzie, gdzie zielony słupek?
Poszła, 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 poszła.
E, nie wiem, tam, nie wiem, tak szczerze, tam gdzie wiaderko było wejście.
A widzę, widzę, widzę.
No. To tam.
No to wystarczy, że jeden dzień przeżyjemy więcej.
A jaki kod? Jaki kod? Ktoś patrzył kod?
No jeden.
E, tak, jest żółta jedynka.
A, jeden, okej.
sześć jeden, sześć jeden.
Już wpisałem.
Okej.
No dobra, powiadam wam, że wiele grzeszniczek nie widziałam. Na przykład nie widziałam
No widzisz.
Bo tu nie ma grzeszniczek!
nigdzie Emmy. Emma, chcesz wypróbować nową technologiczną y, szubienicę?
<laughs>
Znaczy nie szubienicę, kurwa, nie szubienica.
Technologiczną gilotynę!
O Boże, gilotynę, ciągle mi się myli.
Tak, dosłownie.
Emma, to jak chcesz wypróbować?
Nie.
Bo ten Betcie się będzie się podobało.
Nie Julia, nie no.
Chodź tu. Chodź, Emma, chodź, fajnie będzie. Łubudu!
<laughs>
<laughs> Ale zabawa, co nie?
W kręgle będziesz z nimi grać, tak?
Zajebiste.
Taki jesteś.
I łubudu! Z zaskoczenia w dzwon!
O nie.
Siema! Fajnie było na poprzednich spotkaniach, co nie?
Nie.
Szubienica robiła fiu w dół w głowę.
To jest gilotyna, a nie szubienica.
To jest gilotyna.
Do chuja! Nie będziesz mi mówić, co to jest!
<laughs>
No.
Jak, be, jak będzie chciał gilotynę, to będzie gilotyna.
<laughs> Jak będzie chciała szubienica czy gilotyna, to będzie gilotyna.
No.
Daisy, łup na przetestowanie. I siu!
<laughs>
Taka Daisy.
No, to co, która następna?
Ja!
Ja!
Co mówi, co mówisz, Helenka? Chcesz też wypróbować?
Nie.
No, fajne, co nie? Potem jak, jak y, gilotynka leci, to jest takie łubudup!
Ja pierdolę.
<laughs> Potem zagramy...
Twoja głowa też będzie łup łup.
Twoja głowa też będzie łubudup. Generalnie, dobre dziewczynki, zagramy sobie potem w piłę. Głową Helenki, he, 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 he.
Kurwa, wcześniej cały dzień wodę nosiłam.
<laughs> Łubudup! No i słusznie. Dobra.
Oj chuj.
Cicho tam. Cicho tam, Klara.
Kto będzie kolejną piłką?
Klara, chcesz też być kolejną piłeczką? No.
Jaka Klara? Zostaw Klarę, to Katie.
Klara znowu hejtuje.
Dobra, cicho, Klara, chodź tutaj, widziałem, że znowu piszesz coś na mój klasztor kropka p l portalu.
No, nie, no. Przecież ładnie gnoiłam krowy, o chuj ci chodzi.
Cichaj!
Ej, wiecie co, ja bym na waszym miejscu teraz fejkował taski, bo on wam zresetował z powrotem to, że różowy widzicie kod.
Tak, wiem.
Wiem, dlatego idę randomowo sobie strzelać.
A c- czemu tak jest?
No bo zrobił dzwon, więc dzień minął.
No bo dzwon.
Przy krowach jest jak coś.
Aha.
No, no bo jak wy macie wszystkie słupki, to po prostu
Nie no.
O, łatwo!
fejkujcie task.